Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Dzięki uprzejmości wydawcy firmy Team17 miałem możliwość zagrania w Trepang do kwadratu. Chętnych zapraszam na moje wrażenia. W wielkim skrócie Trepang do kwadratu to po prostu oldschoolowy FPS. Produkcja została opracowana przez niewielki niezależny zespół Trepang Studios. W tym momencie gra jest dostępna wyłącznie na komputerach osobistych. Patrząc jednak na to, jak dużym zainteresowaniem cieszy się owa produkcja, należy założyć, że wkrótce pojawi się również na konsolach. Wielka szkoda, że w omawianym tytule zabrakło języka polskiego. Fabuła nie jest najmocniejszą stroną tej produkcji, stanowi ona raczej tło i pretekst dla dalszych działań. Gracz wciela się w żołnierza sił specjalnych, obdarzonego dodatkowo nadludzkimi umiejętnościami. Naszym zadaniem jest wyeliminowanie zagrożenia, jakie na całym globie stwarzają działania złowrogiej korporacji. Firma ta prowadzi eksperymenty na ludziach, którzy w wyniku mutacji przemieniają się chociażby w potwory. Większość lokacji jest bardzo klimatyczna, nie dajcie się zwieść tej pierwszej, bo zupełnie nie oddaje ona tego, co będzie w następnych rozdziałach. Grafika nie powala, ale dzięki temu jest bardzo płynnie. Za to udźwiękowienie, wow, to klasa sama w sobie, jest genialnie. Wszelkie odgłosy wystrzałów, rozmowy przez radio czy jęki rannych zostały nagrane po mistrzowsku. Czapki z głów. Trepang do kwadratu to staroszkolny FPS. Deweloper uraczył nas kilkoma głównymi i pobocznymi misjami. Wszystkie one przebiegają w zasadzie w identyczny sposób. Zostajemy zrzuceni do konkretnej lokacji, po czym przystępujemy do realizacji celu. Ten jest wyłącznie jeden – wyeliminowanie bossa. Oczywiście nim do niego dotrzemy, czeka nas niczym nieskrępowana rozwałka. Gra jest do bólu liniowa, nie ma tutaj miejsca na skoki w bok, nie ma też szans, abyśmy się zagubili. Jedyne co musimy zrobić, to przejść do przodu. Kolekcjonerzy mogą próbować odnaleźć dane wywiadowcze i są to w zasadzie jedyne znajdźki. Z pokonanych wrogów zbieramy przeróżne giwery, a gdzieniegdzie odnajdziemy elementy potrzebne do kustomizacji broni. Tę mamy możliwość ulepszenia w określonych miejscach, wymieniając kolby, celowniki czy chociażby lufy. Kwintesencją omawianej gry jest walka, a ta, powiadam wam, jest niezwykle miodna. Dawno żaden shooter nie sprawił mi tyle frajdy, strzelanie zostało zrealizowane perfekcyjnie. Do naszej dyspozycji oddano masę sprzętu od pistoletów po zdecydowanie cięższe działa. Każdą broń czuć inaczej i widać, że to właśnie do takich elementów przyłożono się najbardziej. Wrogów jest mnóstwo, więc i frajda z ich zabijania trwa długo. Trepang do kwadratu jest grą bardzo brutalną. Trafienie delikwenta w głowę może go jej natychmiast pozbawić. Wszędzie fruwają oderwane kończyny i leje się krew. Doskonale te efekty uzupełnia bullet time. Moc spowolnienia czasu, jaką dysponuje nasz bohater, przydaje się tutaj wielokrotnie. No i co tu dużo mówić, bardzo mocno uatrakcyjnia rozgrywkę.
Kolejną supermocą jest maskowanie. Dzięki temu możemy przynajmniej spróbować przekraść się niezauważonym w określone miejsce. Eliminacja przeciwników z ukrycia i zaskoczenia także daje sporo radochy. Gdy już jesteśmy za plecami takiego delikwenta, to możemy go zabić, skręcając mu kark albo rzucić zupełnie w inne miejsce, czy najlepsze przyczepić mu granat do spodni i odepchnąć na bezpieczną odległość. Podczas danej misji do wyeliminowania mamy całą masę mięsa armatniego. Mniej więcej w połowie lokacji pojawia się jakiś mocniejszy przeciwnik. No a na samym końcu jest boss danego poziomu. Oczywiście to właśnie oni dają nam najbardziej w kość, ale i satysfakcja z ich ubicia jest dużo większa. Trepang do kwadratu już przed premierą określany był duchowym spadkobiercą Feara. Inspiracje widać na odległość. Niektóre lokacje są rzeczywiście klimatyczne, ale strachu nie ma. Czy to źle? Niekoniecznie, chociaż wiele zależy od tego, na co się kto nastawiał. Produkcja jest zupełnie nieskomplikowaną strzelanką z widokiem z pierwszej osoby. Całość podzielona została raptem na kilka misji głównych i kilka pobocznych. Realizując zadanie, zostajemy zrzuceni do docelowej lokacji. Każda z nich jest do bólu liniowa, można by nawet powiedzieć korytarzowa. Bardzo to przypomina staroszkolne bullet hell shootery. Nie ma tutaj nawet miejsca na skoki w bok. Idziemy przed siebie, zbieramy dane wywiadowcze stanowiące formę znajdziek. Czasem natrafimy na ulepszenia do broni, którą można kustomizować i rozwalamy hordy wrogów. Jest szybko, brutalnie i łomatko, niezwykle miodnie. Strzelanie zostało zrealizowane po mistrzowsku, każdą broń czuć zupełnie inaczej. Do tego dochodzą znakomite odgłosy wystrzałów czy jęków rannych. Rewelacja. I to chyba tyle, ot i cała rozgrywka, długość gry to chyba największy do niej zarzut. Trepang do kwadratu otrzymuje ode mnie solidne 6 oczek. Jest miodnie, jest krwawo i jest niezwykle przyjemnie, ale nie ma tutaj nic więcej. Nawet fabuła w zasadzie nie istnieje, to tylko tło, by ruszyć do kolejnej planszy i wytłuc kolejne hordy armatniego mięsa. Trepang do kwadratu wystarczy raptem na kilka godzin. W tej chwili to dobre podłoże pod kontynuację, która mam nadzieję będzie zawierać coś więcej niż tylko naparzanie do wrogów. Zawartość obecnej produkcji jest po prostu nieadekwatna do ceny. 50 zł byłoby chyba bardziej uczciwe wobec graczy.